Łukasz Siona, portal Sudeckie Fakty, Wrocławskie Fakty i Miedziowe Fakty, a zatem cała nasza rodzina tutaj portali na Dolnym Śląsku wita w Zamku Książ i rozmawiamy z panią prezes Anną Żabską. Witam serdecznie, pani prezes.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Tak, pogoda nam dopisuje, no i jak widzimy, tych zwiedzających też jest sporo.
Jest to prawda od momentu, kiedy mogliśmy otworzyć się po zamknięciu zamku w marcu, czyli od maja, widzimy sukcesywnie wzrastającą liczbę turystów, aczkolwiek to nie są jeszcze, to nie są te liczby, które mieliśmy w zeszłym roku, aczkolwiek no, jeśli chodzi o lipiec, to jest to około siedemdziesiąt procent tego, co mieliśmy w lipcu ubiegłego roku.
siedemdziesiąt procent, czyli jednak mimo wszystko te trzydzieści procent mniej. Ważna kampania jest Urzędu Marszałkowskiego, hashtag Odkryj Dolny Śląsk, nawołująca właśnie poprzez billboardy do odwiedzania różnych ciekawych miejsc na Dolnym Śląsku. To ważna inicjatywa, żeby...
Bym powiedziała konieczna, dlatego że jak najbardziej każda kampania promująca region, Dolny Śląsk, Polskę w ogóle do tego, by ludzie, którzy planują swój, swój czas urlopowy, spędzili to tutaj, a najlepiej przyjechali na Dolny Śląsk, a jeszcze lepiej, żeby przyjechali tutaj do aglomeracji wałbrzyskiej i odwiedzili Zamek Książ Wałbrzych i okolice, będzie powodowała, że faktycznie pokażemy, jakie mamy atuty, jakie atrakcje, bo wszyscy się ze mną zgodzą, że Dolny Śląsk jest bogaty w, w atrakcje, jest jeszcze nieodkryty przez, przez turystów, więc jak najbardziej odkryj, odkryj Dolny Śląsk to kampania słuszna, konieczna i prawdziwa.
I prawdziwa, tak jest. Jak duże straty ponieśliście przez ten czas? Bo co prawda, niestety, pandemia cały czas trwa, nie możemy powiedzieć, żeby, żeby się zakończyła. Mamy nowe przypadki, no ale powiedzmy był ten taki najstraszniejszy czas dla ludzi, czyli mniej więcej w okres od marca do czerwca. Duże wtedy straty ponieśliście właśnie z tego tytułu?
Niestety tak, trzeba pamiętać, że Zamek Książ to spółka komunalna. My nie jesteśmy instytucją kultury, nie otrzymujemy dotacji na funkcjonowanie, więc dla nas brak turystów to brak środków na utrzymanie tego zabytku i na utrzymanie całej spółki, więc dla nas to był dotkliwy, dotkliwy okres, kiedy no, po prostu nie mieliśmy przychodów. Na szczęście zeszły rok był dobry dla spółki, więc mieliśmy swoje oszczędności, które nam pozwoliły przetrwać. Aczkolwiek cały czas myślimy o tym, co będzie w następnych miesiącach, bo o ile teraz um, oczywiście zachęcamy i też podkreślmy to, rząd wprowadził bon turystyczny, który też mamy nadzieję, że w kolejnych miesiącach pomoże przetrwać branży turystycznej, to jednak no, ta branża jest um, bardzo wrażliwa na, ten, na, na pandemię i na to, co się może wydarzyć chociażby na jesieni czy, czy w zimie. I musimy o tym pamiętać, więc teraz tak naprawdę każdą złotówkę, którą, którą zostawia u nas um, turysta, trzymamy na koncie i zobaczymy tak, żeby nam, żebyśmy mogli przetrwać te kolejne miesiące no, te, tego trudnego okresu.
Co nowego dla turystów? Bo może zawsze coś jest nowego, to warto, warto o tym króciutko opowiedzieć.
Oj tak, <laughs> to, to prawda, pomimo pandemii, pomimo ograniczonych inwestycji, bo, bo takie zostały wymuszone przez sytuację ekonomiczną w spółce, to jednak udało nam się zrealizować kilka nowych projektów. Między innymi otworzyliśmy nowe sale Księcia na drugim piętrze. Tutaj zostały udostępnione sypialnia i gabinet. I co ważne, powróciły one z kolekcji Hochbergów, tutaj właśnie na, na zamek. O, oryginalnie te obrazy i te meble są własnością Muzeum Narodowego we Wrocławiu, ale spółka Zamek Książ od pięciu lat współpracuje z muzeum i wiele z kolekcji, dawnej kolekcji Hochbergów, obrazów już na zamku się prezentuje. Dodatkowo przygotowaliśmy makietę średniowieczną, bo mało kto pamięta, że Zamek Książ ma rodowód średniowieczny. Nie ma źródeł pokazujących, jak ta twierdza wyglądała w średniowieczu, jednak pokusiliśmy się tutaj w porozumieniu z ekspertami, historykami i ekspertami Zamku Książ o to, by stworzyć taką wizję tego, jak ten zamek w średniowieczu mógł wyglądać. Pamiętajmy, książę Bolko Świdnicki to był tutaj pan na Książu i jego można dzisiaj raz, razem z jego rycerzami oglądać właśnie na tej makiecie, która jest sporych rozmiarów i każdy detal można, można dostrzec. Dodatkowo przygotowaliśmy trasy rodzinne. Teraz zwiedzanie z, z Zamku Książ głównie odbywa się dzięki przewodnikom. To również jest jakby tutaj ukłon w stronę no, tych nowych wymogów sanitarnych, tak żeby ograniczać kontakt z, z przewodnikami czy też z drugimi osobami i tak, żeby każdy turysta mógł zwiedzać zamek, zachowując ten dystans społeczny, tak? Czyli we własnym rytmie, ale jednak przy zachowaniu tych ostrożności wynikających z, z wytycznych. I ta trasa rodzinna to jest trasa fabularyzowana, to jest trasa, która wprowadza kilka aktorów, którzy przeprowadzają i opowiadają o Zamku Książ, więc bardzo, bardzo atrakcyjna forma. Dodatkowo pamiętajmy też, że Zamek Książ to również palmiarnia Wałbrzych, niedaleko z najpiękniejszy, najpiękniejszy bukiet, jaki, jaki książę Jan Henryk podarował swojej ukochanej, czyli księżnej Daisy, bukiet prezentowy, to właśnie palmiarnia.
Zapraszamy oczywiście.
I tam otworzyliśmy, wyremontowaliśmy nową, nową, nową szklarnię, czyli nową starą, a, a kawiarnia, która kiedyś tam się znajdowała, na nowo uruchomi- została uruchomiona. Poza tym został przygotowany nowy teren wokół naszych no, milusińskich, czyli lemury, bo lemury podbijają serca każdego, kto odwiedza palmiarnię, więc zapraszam serdecznie, bo jest co nowego obejrzeć zarówno w palmiarni, jak i w Zamku Książ.
Krótko mówiąc, naprawdę warto odwiedzić Zamek Książ. No, Bolko drugi Świdnicki, tak mi się skojarzył, Paweł Jasienica pisał o nim dość dużo w swoich książkach, jeden z naszych najlepszych książąt, także bardzo sprzyjał Polsce, także szczególnie myślę, że warto, jeżeli ktoś czytał właśnie Pawła Jasienicę, to Bolko drugi Świdnicki jest bardzo istotny a w naszej historii. A jeszcze króciutko, pamiętam jeszcze, robiłem materiały o takiej hipotezie historycznej też, że tutaj miała być też kwatera główna Adolfa Hitlera i całej świty nazistowskiej. Czy coś, jakieś nowe odkrycia w tym temacie? Wiemy, że badania trwają, także może coś nowego możemy zdradzić.
Tak, to tutaj mogę zdradzić, Czyniliśmy badania przy okazji otwarcia trasy podziemnej, która została uruchomiona pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. I wtedy też dotarliśmy do dokumentów i relacji świadków, które świadczyły o tym, że co prawda tutaj na zamku była tworzona siedziba niemieckiego M S Z-u, czyli Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Tutaj wszyscy dyplomaci mieli przyjeżdżać, tutaj miało się mieścić właśnie główna kwatera jakby służb zagranicznych wtedy trzeci, trzeciej Rzeszy.
Trzeciej Rzeszy.
Nie ma potwierdzenia, że, że akurat miały być kwatery Hitlera, aczkolwiek po przebudowie, po formie, jak, jak, jak przebudowała organizacja Todt zamek, można stwierdzić, że na pewno było to dla bardzo wysoko postawionych osób, bo wszystkie windy, które były przygotowane, czy nawet przebudowa schodów, świadczyło o tym, żeby bardzo łatwo i wzmocnienia stropów tutaj na zamku miało świadczyć, żeby ten zamek oparł się jakimkolwiek bombardowaniom czy, czy, czy agresywnym zachowaniom um, innych, innych państw. Więc na pewno tutaj te historie związane w ogóle z drugą wojenną historią Zamku Książ i tego regionu no, są bardzo tajemnicze, bo do tej pory jeszcze nie są odkryte dokładnie cele, dla którego budowano cały kompleks Riese. Tutaj jest wiele hipotez. My z tymi hipotezami i z tymi teoriami również mierzymy się w naszej opowieści w podziemiach. Postaraliśmy się przede wszystkim pokazać, jakie są fakty historyczne i bardziej służy to, to temu, że raczej tutaj także i Rzesza no, zrobiła mały szwindel, tak to można określić w związku z tym, ale więc do więcej dowiecie się Państwo już zwiedzając podziemia i tam dużo więcej zdradzamy, jeśli chodzi o te fakty, o które Pan tutaj redaktor pyta.
Serdecznie zapraszamy. Takie tajemnice właśnie w Sudeckich Faktach odkrywamy wspólnie właśnie z Zamkiem Książ. Serdecznie zapraszamy. No nic, tylko odwiedzać.
Dokładnie tak. Zapraszam serdecznie do Zamku Książ, do Wałbrzycha.
Tak jest, ja też zapraszam i na tym kończymy naszą specjalną rozmowę dla portalu Sudeckie Fakty, ale oczywiście zapraszamy też widzów Wrocławskich Faktów i Miedziowych Faktów. Odkryjcie z nami Dolny Śląsk. Do zobaczenia. Rozmowę prowadził dla Państwa Łukasz Ciona.